Dzień dobry wszystkim. Z tej strony Agnieszka.
No i nie Agnieszka, siema siema, dawno nas nie było.
Tak.
Robimy taką krótką wrzutkę. Dzisiaj będzie znowu produkt kobiecy, to już drugi na kanale.
Będzie. Tak, dzisiaj mamy niedzielę 7 listopada.
Tak jest.
No.
Godzina 11, 8, 9, no.
Godzina młoda. Więc tak, co byśmy Wam chcieli dzisiaj zaprezentować, to jest właśnie ta oto piękna szczotka prostująca firmy BLAUPUNKT.
Mhm.
Tak ona ładnie się właśnie prezentuje. Tak jest tutaj napisane, z regulacją temperaturą, moc odżywczy olejku arganowego i pokrycie ceramiczno-keratynowe.
Proszę, proszę. I BLAUPUNKT. I tutaj mamy specyfikację z drugiej strony.
To nie w tą stronę, bo tu o.
Jak Was to interesuje, to sobie zobaczycie. Proszę, proszę. Regulacja temperatury to jest taka prostownica tylko w formie szczotki, nie?
Tak.
Dobra, i tak ona się prezentuje.
Taka jest ładna.
Tutaj proszę zobaczyć. Pyk. Tu są guziczki, tu jest wyświetlacz.
Tak, tu jest wyświetlacz, to później pokażemy, jak ona będzie włączona.
Tak. I tak ona tutaj wygląda. Tutaj ma chyba jonizację.
Tak.
Takie dwa otwory, takie, z których tak syczy. Pokaż ją boczki.
Tutaj to są blaszki grzewcze.
Tak, to się nagrzewa wszystko.
Tutaj te...
To miedzianego koloru, to się robi gorące.
Mhm. No i z tyłu wygląda ona tak. Tutaj szkoda, że w świetle nie będzie widać, ale ma...
I oczywiście ma kolor taki ładny, perłowy.
Tak.
O, coś tak, będzie ładnie widać.
Brokatę. O! Coś widać. No kolor ma po prostu obłędny.
O proszę. No. No i zaraz Aga zaprezentuje, jak ona prostuje włosy. Także...
Zapraszamy do łazienki.
Oczywiście, dzień dobry.
Tak.
Oczywiście szczotka była kupiona w Kringloopie. Daliśmy za nią.
Tutaj jest cena.
Daliśmy za nią. Tyle została wystawiona. Dobrze. No i idziemy. Idziemy, kierujemy się do łazienki.
Idziemy się prostować.
Kierujemy się do łazienki. Pyk.
Tak, zobaczcie, jakie mam włosy. Dzisiaj były świeżo myte.
Mhm.
No i są takie nijakie w ogóle.
Tak, zaraz zobaczymy, jak włosy wyglądają. O, przed są takie, były myte, tam czesane, rozczesane tylko.
Rozczesane, żeby nie było.
Tak, podłączamy.
O, cyk.
A i teraz patrzymy.
Tutaj trzeba ją włączyć. O. I zmieniamy tylko temperaturę na...
Na 200
Nie, 210, bo ładniej prostuje nad...
i 210. I ona sobie miga w tym momencie, czyli rozgrzewa się, tak?
Tak.
Kabel jest długi. Puść kabelek, pokaż, że jest tak.
Jest mega długi.
Jest bardzo długi kabel, on ma około 1,5 metra, spokojnie, jak nie...
Tak.
Tak, będzie miał 1,5 metra.
Tu jakiś włos. Bo już była testowana, dlatego Wam pokazujemy.
Tak jest.
W ogóle słyszycie, jak ona fajnie bzyczy?
To jest właśnie jonizacja.
Tak, tutaj z tych dwóch tych.
Kiedyś miałam szczotkę jonizującą, o ile się nie mylę. A to ty pamiętasz, jaka to była firma? Taka, co myśmy ją ładowali na baterię?
Brauna.
Właśnie, Brauna. Sama jonizacja była naprawdę...
Duża taka czarna na paluszka była.
Tak, tak, tak. Jonizacja jest w ogóle bardzo fajna, bo ona wygładza włosy.
I mamy jeszcze Philipsa taką małą szczotkę jonizującą.
O właśnie, zapomniałam.
Nie wiem, gdzie schowała się sobie gdzieś tam do torby.
Tak, gdzieś ją schowałam, taka malutka.
Taka mała też jest.
Taka malutka faktycznie, ona jest też z funkcją jonizacji.
Ładna.
O, a tu nam się już nagrzało.
Tak, pokaż. Jak się nagrzewa, to zobaczcie, to już nie mryga temperatura i pisze lock, że już jest zablokowane, teraz już nie możecie zmienić temperatury wyżej.
Już nie mryga. Tak. Nie, a teraz czy chcemy dać plus, czy minus, to niestety nie działa.
Trzeba ją wyłączyć z kontaktu i włączyć jeszcze raz, który możecie dać na przykład na 190 albo na 220.
Tak. No bo ona ma przedział od 160 do 120.
No i teraz tutaj Aga będzie pracowała.
Tak. No normalnie czeszecie jak normalną szczotką.
Właśnie to jest plus, nie? Powiedz, że to są właśnie zalety, co mówiłaś wczoraj o tej prostownicy, że się można poparzyć i te sprawy.
Tak, ja wiecznie miałam problem z tym, że sobie palce albo sobie tutaj szyję prostownicą sobie parzyłam. Także to było naprawdę, no niefajne. Żeby nie było, ja mam taki problem z włosami, że muszę je najpierw zwykłą szczotką rozczesać, bo później jakbym od razu na wilgotnych zaczęła tą rozczesywać, to bym sobie strasznie powyrywała.
Mhm.
Znaczy w ogóle jakąkolwiek inną. Mam jedną specjalną taką a la Tangle Teezer, która jest bardzo fajna i nie wyrywa włosów.
No i zobaczcie już, jaki efekt jest po prostu.
O.
Ale to jeszcze, proszę. Zobacz, jaka jest różnica.
Tutaj jest po szczotce, bez szczotki.
Lewa strona bez szczotki. Zobaczcie, to jest po prostu widać szok.
No, tutaj widać takie sianko, a tutaj są takie fajne już.
Ale zobacz, pokażemy pełny efekt, ale będziecie widzieć, jak to wygląda cały proces, że to naprawdę zajmuje 5 minut, no jak ktoś chce dłużej, to 10.
Oczywiście to już jak komu pasuje, czy chcesz mieć ładnie wyczesane, bardziej proste.
Szybciej, dłużej, wolniej.
Tak. I to naprawdę mega działa, także byłam pod wrażeniem, bo lepiej działa niż normalnie zwykła prostownica.
Generalnie szczotka kosztuje około 20 euro, tak, około 80 zł w Polsce.
Tak, tak.
Znaczy, oczywiście nie wiem, czy ona jest dostępna teraz, z którego to jest roku w ogóle, ale
Nie wiem, ale w ogóle wyglądała na nieużywaną.
no nie jest używana, bo była czyściutka, nie miała ani jednego włosa, nic, nie ma rys.
Nie, w ogóle, no właśnie, o, i tak mi się wyrywają włosy. Trudno. Ale się ładnie rozczesuje.
W ogóle nagrywamy to również nowym sprzętem, nową kamerą, którą też nomen omen żeśmy kupili w piątek w Kringloopie, tylko że w innym, za 34 tam 5 euro, JVC, Full HD.
Tak.
No ale to jeszcze o tej kamerce to się zrobi filmik.
Osobny.
Na razie kręcimy nią w najwyższej jakości, zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Tak, w ogóle testujemy, jak to będzie na YouTubie wyglądać. Wszystko. Będzie pierwszy film.
Tak, mamy pierwszą właśnie kamerę, tak? Właśnie.
<laughs> Tak, pierwsza kamera.
Kamerę, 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 bo aparat mamy Sony, który też jest świetny, tylko to jest kompakt i ten aparat filmy ucina tam przy 22 minutach, a tutaj macie tyle, ile was ogranicza tylko karta i bateria.
Filmy tnie. O właśnie.
Naprawdę zobaczycie, że ta szczotka to w porównaniu do prostownicy to jest...
To jest mega rzecz. To jest naprawdę mega rzecz. Ja się zastanawiałam, mówię, pewnie jakiś bubel to jest. Tak, szczotka z funkcją prostownicy.
Tak.
A, tu proszę. Troszkę się plącze. To wina moich włosów, nie szczotki. Normalnie czeszecie jak zwykłą szczotką. No. I proszę, i wyprostowane.
No i teraz się Aga obróci. No wprost, o.
Już nie są takie odstające.
Jeszcze tu bym przeczesał sobie.
Tutaj?
Tak.
To może trochę wolniej.
Kosmyka powoli.
I z tej strony chyba też.
No.
Spróbuję.
No i widzicie, sami widzicie, jak to było, jaki jest efekt.
Jak to było przed, a jak jest po.
Tak, jaki jest efekt z boku, z tyłu.
I ja na przykład jak wychodzę gdzieś na
Proszę. I z tyłu.
tam, gdzie jest wilgoć, to od razu mi się zaczynają lekko skręcać.
O.
A tutaj, no w Holandii to mamy w ogóle wilgotny klimat, więc nic im nie było. Cały dzień miałam wyprostowane. Bez użycia żadnych pianek, żadnych innych jakichś tam środków, nic. No i czy ona ma tam sobie tam naprawdę tą keratynę, nie wiem, ale po wyprostowaniu te włosy są takie miękkie, błyszczące i w ogóle się nie plączą.
Jak to Agnieszka powiedziała, wygląda jak od fryzjera wyszła, tak?
No, tak. Tak, wczoraj się normalnie tak czułam, jakbym wyszła od fryzjera, tak po prostu idealnie uczesane i wyprostowane.
Czyli tak jak zestaw do paznokci, tak teraz też rekomendujesz, tak? Polecasz widzom szczotkę, zobaczcie.
Polecam szczotkę. Tylko może bez moich włosów.
Zobaczcie, jak ona wygląda. Jak się ma długie włosy, to tak to jest. Zobaczcie, jak ona wygląda.
No, trochę jest.
Tutaj ma takie dwa kanały właśnie na tą jony.
Dwie dziurki ma.
Jakieś tutaj włoski takie plastikowe.
Do rozczesywania.
Tutaj jest wyświetlacz, jak w prostownicy tej trochę lepszej.
Tak.
Tu jest taki złoty akcent. Bardzo ładnie to wygląda, czarny.
Bardzo ładnie naprawdę ona wygląda.
Złota, a skromna.
Tak.
Ale nie od bezdomnego.
Nie, nie, nie. No i może tutaj będzie ten fajnie lakier widać.
No, tu się śmiemy. Lakier tam już wcześniej złapałem. Taki o, piękny, brokatowy. No, naprawdę ładnie ona wygląda, świetny kolor.
Tak. Ładnie się prezentuje.
I proszę bardzo, i taki efekt. No i Aga od 1 do 10 to polecasz, nie polecasz?
Oczywiście, że polecam. 10 na 10. Jest naprawdę fajna szczotka.
I nie oparzyłaś się tak jak normalną prostownicą, nie?
Nie. Nie, chyba że za wysoko tutaj złapiecie, no to jest już inna bajka, nie?
No.
Ale nie.
No.
Nie.
No to uśmiech na 100% i jeszcze myślę, że może uda nam się dzisiaj coś nagrać, bo zaraz idziemy w teren.
Mogę się czesać. Tak.
No, tak żeby postaramy się więcej tych filmików, bo ostatnio była trochę taka mały przestój, ale to też pogoda była do dupy.
Przestój był. Nie było gdzie dzisiaj nic robić, więc...
Jesień weszła, no, także spokojnie. Ale dzieje się. No, także miłej niedzieli i do następnego.
Polecamy.
Trzymajcie się ciepło.
Pa.
Bye!